Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na swoim kanale. To ja, Posthumous Play. Dzisiaj sobie zagramy w Kingdom Rush Origins, ale jutro będzie nie tylko Kingdom Rush Origins, ale też Gothic 2 Noc Kruka jutro będzie. Więc tak. Zaczynamy. Gramy Ragmanem jak zwykle. Chociażbym może wolał tym, bo ten na pająki by był dobry. Nie chce mi się go expić, wiecie. Mactan's Retreat. Więc ten jest straszny przeciwnik. Dobra. A więc zaczynamy. Fajnie jakby mój stack wpadł.
For the Queen!
Taki zaprzyjaźniony streamer.
By the light of the moon! To the vanguard!
Ale mu się nie chce wpadać
Onward! For the Queen!
na to, co ja nagrywam. On by chciał mnie zobaczyć, jak gram w Soulsy, a ja nigdy tej gry nie tchnę. I to jest ważne, żeby wiedzieć, dlaczego tej gry nie tchnę. To będzie na pająki.
Hunting season begins.
I've got that power.
Trust our aim.
Let's rock and roll.
By the light of the moon! To the vanguard!
Kurde, nie starczyło. Son of Mactans. Kurde! Trujące pająki. I to nie jest taka trucizna, taka słaba, jak w niektórych grach, które nie są Tower Defense. To jest silna trucizna. To jest pierdylia razy silniejsza trucizna chyba niż ten.
Reinforce!
Niż ten ogień z gnola. Ogień z gnola jest słaby. Fajnie jakby by kukły zakruwały.
Time is mana. Got that power.
Boże. Straszne, co nie? Bawełniany, bawełniany.
Bawełniany. Co miałem z tym bawełnianym? Lepiej nie mówić o bawełnie, bo YouTube. Wiadomo, z czym to się kojarzy bawełna.
Swords ready!
YouTube poszedł w ślad Twitcha podobno. Jest teraz politically correct. Ale lepiej nie będę tego mówił. Samo to, że o tym mówię chyba. Może mi coś zrobić.
Incoming!
Serio, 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 serio. To zaczynamy. Wybuchają króliczki, tak. Arachnomancer. O! Jakieś quasi zombiaki są. Nawet zarządu wewnętrzny ma pająki pewnie. Co jest? On te duże przywołuje? Co was posrało?
Swords ready!
A, te może przywoływać, one przynajmniej nie zatruwają.
Reinforce!
Twilight Avenger. Arachnomancer.
Like a rolling stone.
Good job. Cool. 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 Yeah. Kurde, co to jest? Co to za pająki? Już bym wolał walczyć z trollami n-wordowymi. Z jedynki.
Swords ready!
Leśnymi, znaczy się chciałem powiedzieć. Leśnymi.
Reinforce!
Swords ready!
Jezu!
Reinforce! Swords ready!
By the light of the moon!
Jezu! Cholerne pająki. A bo ja nie ulepszam, kurwa! Ale debil ze mnie. Teraz nie będę tego powtarzał, w dupie to mam. Tak mam dużo gwiazdek. Najwyżej sobie jakąś specjalną misję wykonam. Właśnie, że w Kingdom Rushu to jest niezbalansowane te pająki. Nie ma jakiegoś efekt resista wśród jednostek. Jak jeszcze stracę jedną gwiazdkę, to się wkurwię.
Swords ready! Reinforce!
Jezu. Jezu, to już mi uciekł. No ja pierdolę, no co to ma być w dupę? Kurwa.
GM-ów chyba posrało. Urugwajskie studio. Ze względu na YouTube nie użyję tego określenia, co ja o nich myślę. No to jest przesadzone. No mój Kingdom Rush to ja gram, bo jest fajny Tower Defense, ale jeśli chodzi o grafikę i zbalansowanie, to słaba gierka. Nie ma żadnych efekt resistów. By na przykład by takie efekty typu DPS, na przykład 75% odporności na truciznę, przy czwartym levelu koszar za 200 golda na przykład, czy coś takiego. Na truciznę, znaczy w ogóle na DPS-y to było fajne. Znaczy na DPS-y, nie na zwykły damage. Kurde, już mi zawiązała, ja mogę tego pająka łapać przecież. Pajączycę. No dridery same idą, no kurwicy dostanę. Sorry, że przeklinam, ale ja jak przy tej grze nie przeklinać? A w tych... A skille mają takie w Kingdom Rush Vengeance, że są prawie niezniszczalni, tam dopiero będzie ból dupy. Mi się wydaje, że powinienem jakąś chińską strategię z YouTube'a zastosować. Bo ci Chińczycy grają w Kingdom Rusha dobrze i zwykle bez kosza. Jakimś cudem przechodzą. A to widzę, że moje koszary są tylko moją kulą u nogi. Kurde, jeszcze świnie idą. Świetnie.
Dobra, idziemy to, może będzie mniejsza szansa na Deda Tibijskiego. A jeszcze Dead Tibijski może być. Właśnie. I Riderów może iść. W połączeniu z krytykami by było najgorzej. No te misie wcale nie są silne, to czego do cholery 350 kosztują? Rozumiem, że ten z jedynki, kozacki elemental ertowy tyle kosztował. A on po prostu niszczył. Może mi się uda ten OP skill zrobić. Teraz on będzie opłacalny, bo mają 30% szansy na ten. Kurde. Ludzie. Kurde, i pająki wylazły, świetnie. Ale czy tu prędzej czy później by się to stało, więc to nawet dobrze.
Swords ready! Reinforce!
Ile on zabiera? 3. A, dobra, to zostanę jeszcze ten.
Got that power?
Clear your mind.
Dobra, bierzemy z tym, pod damage, pod damage. Żeby żadne gówno nie doleciało do koszar. Zaraz, ja źle robię, one mają odporność na magię, te pająki. Łe! Myślałem, że na fizyczne mają odporność. Właśnie, te pająki powinny mieć odporność na fizyczne. Przecież wiadomo, na żywioły to powinny być słabe pająki. Czy na magię, moim zdaniem. Nic się ta gra nie trzyma realizmu.
Chyba że horror pająki był nierealistyczny, że pająki spłonęły. Kurde, nie ulepszam nic. Szybko ulepszaj. Kurwo. Jedna gwiazdka, Jezu. Wiecie co? To ja chyba sobie poza wizją to poprawię. Nie będę wam już tego pokazywał, bo to będzie po prostu nudne. Jezu, no niż go. Kurwa. Jaki cringe. Ja pierdolę, jedna gwiazdka. Więc tak. Przerywamy nagrywanie i poprawiamy i na końcu wam pokażę, że mam 3 gwiazdki na normalu, dobra? Cześć. Wróciłem. Ja nagrywam! Kurde, żeby nie deadly. Kurwa. Kurde, jak ciężko. Jeszcze tego, jeszcze tego. Już. O, udało się.
No i udało nam się robić na 3 gwiazdki. Więc to by było na tyle. Ludziska, trzymajcie się. Cześć!